Cześć, witam Was ponownie. Dziś zapraszam na ulubieńców niekosmetycznych października. Nie mam wiele, myślę. <laughs> Mam oczywiście parę książek, parę produktów, powiedzmy, podróżnych, <laughs> tak to można określić. Mam nadzieję, że taki film z chęcią obejrzycie i zacznę, myślę, od tych może produktów bardziej podróżnych. Moja walizka. Wiem, że to jest dziwny ulubieniec, natomiast nie mam, nie będę Wam pokazywała, bo jest ogromna. Jakieś może Wam wrzucę zdjęcie z internetu tutaj. Jest to walizka z firmy Crumpler. Dokładną nazwę też Wam napiszę na dole. Do tej pory nigdy nie miałam takiej walizki na kółkach. Chyba kupiłam raz jakąś tanią, ale się zepsuła bardzo szybko. I najczęściej nosiłam takie walizki, torby na, po prostu na ramię. Dlatego głównie, że one są dużo lżejsze, więc mogłam zapakować więcej y, ubrań, kosmetyków, produktów, które chcę ze sobą zabrać. Y, Ale y, po podróży poślubnej mój mąż powiedział, że koniec, tutaj stawiam sprawę <laughs> jasno, kup sobie porządną walizkę na kółkach, bo już mam dosyć noszenia twojej torby, bo on jest zawsze dżentelmenem i zawsze y, chce nosić moją walizkę gdzieś tam na lotnisku, y, więc on biedny kończy z jedną walizką swoją torbą na jednym ramieniu, z moją na drugim ramieniu, jest to takim po prostu wielbłądem, więc ja go do tego nie zmuszam, ale on zawsze się czuje zobowiązany, więc postanowiłam już w sumie w zeszłym roku w grudniu chyba, chyba tą walizkę kupiłam, natomiast jeszcze nie miałam okazji wypróbować i ten wyjazd do Stanów był pierwszym, pierwszą okazją. I naprawdę sprawdziła się doskonale, jest o wiele łatwiejsza do przetransportowania, mogę ją sama oczywiście wozić, więc na pewno jest doskonałym ulubieńcem, do tego jest dobrze zaprojektowana, ma wiele takich mniejszych kieszonek, może nie, nie wiele, ale ma trochę takich mniejszych kieszonek, przegródek, więc doskonale się sprawdziła, mogłam po prostu żyć sobie z walizki, bo my w czasie tej podróży mieszkaliśmy w innym hotelu każdego dnia, prawie że, tylko w jednym hotelu mieszkaliśmy chyba cztery dni, więc musiałam tak się spakować, żeby po prostu otworzyć walizkę i wiedzieć, co gdzie jest, i do tego sprawdziła się doskonale. Drugi produkt podróżny jest to torebka. To jest torebka z firmy Oroton, już dosyć stara, ona jest pewnie z kolekcji sprzed, nie wiem, półtora roku, może dwóch lat. Uwielbiam tą torebkę, bo jest idealna właśnie na wakacje, bo jest niewielka, ale jest dosyć pojemna, bo ona mieści bez problemu mój portfel, telefon, mieści zapasowy czy drugi obiektyw do aparatu, który zawsze z sobą noszę, gdybym chciała zrobić jakieś tam na przykład zdjęcie czemuś z daleka, to zawsze noszę taki duży obiektyw, więc ta wszystko mieści, co jest mi potrzebne akurat właśnie podczas wakacyjnych wyjazdów. Na co dzień jest troszeczkę za mała, chociaż pewnie myślę, że zmieściłabym, jeżeli bym się spięła, to bym zmieściła wszystko, co chcę, ale też ją chcę oszczędzić, bo ona nie była najtańsza, więc chcę, żeby służyła mi jak najdłużej.
Ulubieńcem, jeżeli chodzi o miejsce, jest Floryda. Jestem zachwycona tym miejscem. Ogromnie spodobały mi się okolice, jak roślinność tam wygląda, jak, no nie wiem, wszystko było naprawdę doskonałe. Z moich ulubionych miejsc mogę polecić The Everglades. To są takie bagna, powiedzmy prawie, że gdzie jest mnóstwo aligatorów, można sobie wynająć kajak, można pojechać czy popłynąć taką łodzią z wielkim jakby śmigłem, to się nazywa airboat. Naprawdę wspaniałe miejsce. Może Wam parę zdjęć wrzucę w trakcie tego filmu, jak o tym wszystkim mówię, żebyście zobaczyły mniej więcej, o co chodzi. Florida Keys są doskonałe, to są takie wysepki na samym dole Florydy, które są połączone z lądem takim długim jakby mostem, że po prostu jedziemy mostem. Jest, jest to między innymi dom Hemingwaya, w którym mieszkał przez jakiś czas z jedną ze swoich żon, dopóki nie uciekł z kolejną. Rafy koralowe są piękne, naprawdę jest tyle miejsc do zwiedzenia. Nie polecam Miami, nie wiem, może jakoś byłam uprzedzona tego miejsca, ale tylko tam spędziliśmy chyba ze dwie godziny i postanowiliśmy, że nie, jedziemy, jedziemy gdzie indziej. Nie byłam także w Disneylandzie, ale jakoś mnie tam nie ciągnęło specjalnie. Za dwieście dolarów myślę, że nie byłoby to coś, co... Nie czułabym, że po prostu wydałam te pieniądze w dobry sposób, <laughs> ale na przykład um, byliśmy w centrum NASA, um, zobaczyliśmy na przykład Atlantis, jeden z um, tych statków, powiedzmy, kosmicznych, które e, odbyły wiele podróży właśnie w kosmos, więc naprawdę wspaniałe miejsce, do tego pogoda była doskonała. Troszeczkę duża wilgotność powietrza, więc jest nawet w październiku po prostu kilka dni były tak upalne, było tak upalne, że ciężko było wytrzymać, ale oprócz tego jestem zachwycona tym miejscem i mogę zdecydowanie wszystkim polecić. Oczywiście mój Kindle również y, mogę jako ulubieńca tutaj y, wcisnąć, ponieważ no tak jak w każdym miesiącu mogłabym go tutaj uwzględnić, bo naprawdę jest y, moim, moją gwiazdą, jeżeli chodzi o czytanie książek, co ja nie mogę bez tego żyć, więc zamiast noszenia ciężkich cegieł noszę tylko coś takiego. Jest lekki, bardzo przyjazny użytkownikowi, więc na pewno jeżeli się zastanawiacie nad zakupem jakiegoś czytnika książek, to bardzo polecam. A książki, które w tym miesiącu przeczytałam, to książka Krzysztofa Urbana Dożywotka. I to jest książka, która opisuje doświadczenia młodego mężczyzny dwudziestokilkuletniego w więzieniu i w P G R-ze za czasów P R L-u. Oni po prostu zostali zesłani jakby nie do, do więzienia, ale także więzienia, gdzie muszą pracować w P G R-ze. I mm, tutaj jakby jest jego pokazana jakby taka transformacja trochę z takiego, może nie jakiegoś wielkiego bandyty czy wielkiego um, kryminalisty, bo on tam tylko wpadł prawie że przez przypadek y, zupełnie, um, ale jego transformacja z osoby, która nie wie, co ze sobą zrobić, która po prostu ważne są dla niej imprezy, um, dziewczyny y, i takie rzeczy, które nie są ważne na dłuższą metę i jak to się wszystko zmienia pod wpływem tego, jak pracuje, jakich poznaje ludzi. Bardzo fajna książka, niedługa, szybko się czyta, e, także język jest bardzo ciekawy, właśnie taki nawiązuje do tej e, więziennej gwary, powiedzmy tego grypsowania i nawet sam autor w takim wprowadzeniu napisał, że on już tą historię chciał opowiedzieć wielokrotnie, ale zawsze jak on to pisał, to uciekały mu te, to sedno jakby tej historii, ponieważ on to pisał takim normalnym językiem, więc zaczął tego swojego znajomego, który był w więzieniu, nagrywać. I wtedy ta historia jakby ożyła i stała się bardziej autentyczna. Więc bardzo fajna książka, bardzo polecam. A druga książka to kolejna książka Ignacego Karpowicza. Tym razem jest to książka zatytułowana Sońka. Już kiedyś czytałam książkę Karpowicza Ości, jeśli dobrze pamiętam. Te dwie książki są zupełnie inne. Ości to taka bardziej um, sarkastyczna historia. Tutaj Sońka to jest dosyć smutna historia kobiety już starej, po prostu przy końcu swojego życia, która takim zbiegiem okoliczności ma szansę opowiedzieć swoją historię. To jeszcze w ogóle zbieg okoliczności, bo osoba, która ją opowiada, to zupełnie nieznajomy, któremu się zepsuł samochód pod jej domem. Nieznajomy, który jest jakimś tam reżyserem teatralnym, który próbuje pisać, młody, młody chłopak, który jest u progu swojej wielkiej kariery, już tam jedno jakieś wielkie dzieło miał i teraz wszyscy czekają na drugie, a on ma jakiś problem z pisaniem. To jest smutna historia, nawiązuje do czasów drugiej wojny światowej, do jej losów w tym okresie, do jej niespełnionej miłości, do jej trudnego życia w rodzinie. Jej matka zmarła przy porodzie, jej ojciec ją, ją bił, wykorzystywał seksualnie, więc no, nie miała łatwego życia i, i ta historia jest, jest bardzo, może nie jest opisana w taki bardzo smutny sposób, bo to jak autor um, tą historię stworzył, tutaj część jest jakby historią, którą opowiada Sońka, ta główna bohaterka, część jest przedstawiona jakby, jakby już się rozgrywał ten spektakl na scenie i część są jakby notatki um, tego słuchacza, który sobie tam zapisuje w głowie, że pamiętaj, żeby w tym miejscu dodać to i to i to na scenie, a także jest parę elementów jakby przyszłość, w przyszłości, czyli co się wydarzyło po premierze spektaklu. Więc może nie jest to łatwa historia, ale mi się bardzo podobała. Kolejna książka Karpowicza, która, którą myślę, że mogę polecić. Jest to moje tegoroczne odkrycie, jeżeli chodzi o polskich autorów. I też nie jest to długa książka, ale myślę, że wiele z Was, myślę, że mogę zachęcić do sięgnięcia właśnie po ten tytuł. Tyle ode mnie w tym filmie. Oczywiście, jak zawsze, zachęcam, żebyście poleciły mi swoje ulubione książki, jakieś filmy, seriale. Koniecznie piszcie w komentarzach lub jeżeli macie jakieś swoje wrażenia na temat tego, o czym powiedziałam, to również zachęcam do komentowania pod spodem. A ja się już dzisiaj z Wami żegnam. Do zobaczenia w kolejnych filmach.